Wrócę dzisiaj znowu do roweru Ecobike RX500, do ustawienia prędkości w tym rowerze, bo wiadomo, fabrycznie zupełnie inaczej wychodzi, a można sobie ustawić po swojemu, czyli prędkość na korbie, a równocześnie i na manetce. A więc jak to zrobić? Trzeba to zrobić w ten sposób, że przyciskamy równocześnie dwa przyciski, ten plus i minus. Wchodzimy w menu roweru i trzeba wbić kod. Tutaj kod to jest bardzo prosty. Ecobike ma każdy taki sam kod, czyli 1 2 1 2. A potwierdzamy zawsze tą literką I. Góra, dół, góra, dół. Potwierdzenie literką I. Nie ma żadnego problemu tutaj. I teraz proszę bardzo, znowu literka I. I teraz sobie szukamy, jakie prędkości chcemy sobie ustalić. 27, 30 km na godzinę, więcej nam nie pojedzie. 35, no i maksimum 99. I znowu literka I. Przechodzimy dalej. I to jest manetka, którą też możemy ustawić jak chcemy, gdzie akurat wciskamy znowu i ustawiamy sobie, z jaką prędkością nam manetka pojedzie. Jeżeli już wszystko sobie skonfigurujemy, wciskamy znowu i wychodzimy, możemy wyjść z menu całkowicie. Tutaj akurat są zupełnie inne rzeczy, które też możemy sobie ustawić. To jest tryb resetu kilometrów, których możemy sobie resetować po każdej akurat wyprawie rowerowej. Tutaj na przykład mamy tryby Eco, Power i Normal. Też możemy sobie ustawić. Tutaj mamy informację o baterii, co się dzieje z naszą baterią. No i wyjście. Więc ustawienie czy zmiana trybu prędkości tutaj w EcoBike'u RX500 jest po prostu banalna, bardzo prosta. No i tu jest ten tryb, o którym żeśmy mówili. Tu sobie kasujemy ten tryb po każdej wyprawie rowerowej. Rower jest naładowany na 100%, jest przygotowany, więc możemy jechać. No i oczywiście z pozdrowieniami dla mojego kolegi, przyjaciela. <laughs> Także dzięki wielkie.